To ja, kamerzysta realista. Nagrywałem wesele w ostatnią sobotę. Jak ja lubię te imprezy. Pochodzisz trochę z kamerą, w domu montujesz po półtorej godziny przez 2-3 tygodnie i film gotowy. Dobry bonus hajs z weekendowej roboty. Godzina 15, najpierw błogosławieństwo. Wiadomo. Jadę pod wskazany adres, przy drodze pojawiają się znaki, że krowy wychodzą na drogę. Oho, kurwa, piździszew dolny, welcome to. No ale co, praca to praca. Podjeżdżam pod hacjendę, przypomina bardziej lepiankę z gówna. Przy drodze wjazdowej już dwóch napierdolonych Januszy i jakaś Grażyna. Buty im spadają, bo zrobili bramę z powiązanych sznurowadeł. Będzie się działo. Błogosławieństwo, rachciach, flaszki rozdane menelom, czas na kościół. Ksiądz dopierdala do pieca. Zamiast mówić o miłości wspomina o dziwkach i gejach, którzy będą się smażyć w piekle. Msza super. 11 na 10. Dom weselny loaded. Weselicho na jakieś 100 osób. Z czego jakieś 15 gówniaków w wieku od 2 do 7 lat. Ja pierdolę. Jak ja tych małych podludzi nienawidzę. Ale o tym później. Szampanówki rozdane, puchar ojca panny młodej nie doczekał toastu, no bo widać pokusa zimnej gazującej substancji była too strong. Zdrowie młodych. Szampanówki rzucone nieopodal kapeli, szkło rozpierdolone wśród kabli. Po minach grajków odczytać można jedno. Co za kurwa banda debili. Zrobili sobie rzut młotem zamiast delikatnie za siebie. Wesele czas zacząć. Jeszcze nie ma 18, a już jeden z wujków najebany. O kurwa, gorzko, gorzko, no całuj rzeź, sam zaraz całować będę. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Brawo kurwa, zwycięstwo. Zaczynamy bal. Do godziny 21 jeszcze spoko, potem już tylko gorzej. O ile we wczesnych godzinach rodzice jeszcze czasem starają się uspokoić szalejących gówniaków, tak później mają na nich wyjebane, całkowicie wyjebane. Jak ja tego małego ścierwa nienawidzę. Nagrywam te zjebane tańce i wpada co chwilę na ciebie taki gówniak albo pałęta się pod nogami. Oho, mój mały Karolek to taki ruchliwy, chyba sportowiec z niego będzie, tak szybko biega. Oj, drugi Lewandowski. <laughs> Tak kurwo, z pewnością tego jebanego gówna wyrośnie coś więcej niż z ciebie, Lafiryndo, i z twojego zapijaczonego PRL-owskiego Sebiksa. No i co ja mam kurwa zrobić? Wpadam na te małe ścierwa i włączam potem uśmiech szczery jak u sprzedawcy w McDonaldzie. 12. Oczepiny. Najbardziej przejebany moment wesela. Wszyscy wstawieni, ty na nogach przez bitą godzinę z ciężkim sprzętem. Jeszcze te zbieranie na wózek. Przychodzą te najebańce i zamiast zatańczyć raz i wrzucić z 50 zł, to ładują do koszyka 2 złote i idą 15 razy. No kurwa, automat z gumami sobie znaleźli, albo karuzelę z marketu. Wypierdalać najebańce, każdy myślący wami gardzi.
Jest po oczepinach, każdy już wstawiony fest. Część gówniaków odwieziona, druga połowa została i dalej biegają jak downy. Rodzice mają ich w dupie, młodych oraz mnie. No bo zasrańce przeszkadzają w nagrywaniu, już nie tylko wpadają, ale drą mordę pod kamerą, skaczą przed obiektywem albo rzucają balonami. Koniec tego. Czas wendety, chuje. Leci idealny hit do zrealizowania zemsty. Weekend ona tańczy dla mnie. Całe podbydło na parkiecie, darcie ryja. Ona co jest i tańczy dla mnie. O, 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 jak ja ją kocham, tylko moje serce wie. Gówniaki biegają jak szalone między parami, tłok fest na parkiecie. Jeden będzie mi zaraz przebiegał za plecami. Nie ma czasu do namysłu, pięta lekko podniesiona i wystawiona w tył. Zagrywam piętą jak Guti do Benzemy, gówniak zahacza o moją nogę, wypierdala się centralnie na mordę. Krzyczy jak zarzynana świnia. Ja spierdoliłem przytomnie z miejsca zdarzenia jak gołota w drugiej rundzie. Ja jebie, ale kwiczy. Szkoda, że nie miał nikt trójzębu, żeby dojebać to ścierwo. Upiec, włożyć jabłko do mordy i wystawić jako ciepły posiłek zamiast świniaka po drugiej godzinie. Starzy ogarnęli po minucie, że to ich dziecko kwiczy.
O, słoneczko, co ci się stało? Boli mama!
Reszta gówniaków poczuła respekt, tym bardziej jak przeszedłem chwilę później w moich wyjściowych lakierkach po piszczelach małego Brianka. Ja jebie, znowu krzyk i płacz i znowu ja. Nieuchwytny kamerzysta, ninja, pan bólu i zniszczenia, kontrofensywa niczym w Ardenach, tyle że zwycięska. Podsumowując, 2000 zł na czysto, dzieci zdeptane, wesele udane.